Stało się już tradycją, że w drugą sobotę miesiąca przy ulicy Grunwaldzkiej dwadzieścia dwa Stowarzyszenie Centrum Inicjatyw Społecznych wraz z Urzędem Miasta organizują spotkanie sieciujące. Podczas trzeciego spotkania realizowanego w ramach projektu Aktywowani uczestnicy poruszali trudne tematy partycypacji mieszkańców gminy w tworzeniu programu rewitalizacji społecznej. Partycypacja społeczna to mniej lub bardziej bezpośrednie uczestnictwo obywateli w życiu społecznym, publicznym i politycznym. To udział, aktywna obecność w zarządzaniu sprawami społeczności, której są członkami.
Po spotkaniach sieciujących powstanie zespół planistyczny, który nad tym, co tutaj ustaliliśmy na spotkaniach sieciujących, zacznie pracować, na tych dokumentach, na tych materiałach. No i przygotuje już konkretny projekt rewitalizacji społecznej, który później w ostatniej fazie projektu zostanie poddany konsultacjom społecznym.
Gościem spotkania była minister rozwoju regionalnego Elżbieta Bieńkowska, która aktywnie włączyła się do dyskusji na temat rewitalizacji społecznej. Zwróciła uwagę, że rewitalizacji Mysłowic nie da się przeprowadzić bez rozwiązania problemów społecznych.
Rewitalizacja społeczna, była o tym, było o tym dużo mowy. I to jest też rzecz oczywista, aczkolwiek czasami odkrywana na nowo, że powinna się zaczynać od dzieci, ponieważ dzieci bardzo dobrze wciągają całe rodziny. A dzieci są jeszcze taką grupą, która, którą, jakby, której można coś innego pokazywać. Ja mówiłam o tym, że w wielu miejscach na Śląsku, w Polsce pewnie też, ale ja znam takie miejsca na Śląsku, są dzieci, które nie widziały nigdy wychodzących rodziców do pracy. Więc jeżeli się czegoś takiego nie widzi, to się nie będzie wiedzieć, że rano trzeba iść, zarabiać pieniądze i pracować. I że praca to jest coś, co jakby jest, nadaje życiu wartość, to już za, za górnolotne słowa, ale ja w to bardzo wierzę. Więc bez rewitalizacji społecznej w ogóle nie ma rewitalizacji.
Wraz z minister Bieńkowską w spotkaniu uczestniczył prezydent miasta Mysłowice Edward Lasok.
Trzymam kciuki za każdy jeden pomysł, za to, za C I S, po to, żeby po prostu te inicjatywy się rozwijały. To są inicjatywy, które są bardzo potrzebne miastu. To jest po prostu coś, co społeczeństwo będzie włączać i mieć tak zwaną swoją cegiełkę w rozwój miasta. Ja się z tego cieszę, z tych pomysłów, które, które są, a są bogate, są wielopłaszczyznowe, a jednym, który dzisiaj omawiamy, omawiamy platformę społeczną.
Przestrzeń publiczna jest dobrem wspólnym, każdy powinien mieć do niej równy dostęp i jednocześnie wpływ na kształtowanie jej wokół siebie. Dlatego Centrum Inicjatyw Społecznych oraz Urząd Miasta zapraszają do aktywnego udziału w projekcie Aktywowani.